Czyli mamy w dwa miesiące rodzi się sto dziewięćdziesiąt tysięcy dzieci, czy sto dziewięćdziesiąt pięć, a sto sześćdziesiąt miesięcznie osób umiera, plus straty na wojnie. Oni się wyludniają.
Tak, to, to są oficjalne dane Dumy Państwowej, pięćset tysięcy minimum rocznie.
W sensie oni wymierają.
Teraz przez następne dekady.
Mhm.
Problem jest na tyle duży, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku najprawdopodobniej trzeba będzie podnieść wiek emerytalny w Rosji do osiemdziesiątego, do osiemdziesiątego roku życia, bo inaczej nie będzie tej zastępowalności przez tą potężną dziurę demograficzną, w którą Putin też wpycha tych młodych ludzi, którzy by mogli płodzić, a jednak walczą.
Mhm.
E, tylko jest jeden szkopuł. E, mężczyźni rosyjscy żyją według różnych danych, według oficjalnych sześćdziesiąt osiem, według tych mniej oficjalnych sześćdziesiąt cztery, więc Rosjanie do tego dwa tysiące pięćdziesiątego roku będą musieli wymyśleć sposób, jak mężczyźni od dwunastu do szesnastu lat po zgonie będą dalej pracować, bo tu jeszcze nauka tego nie, nie rozwiązała.